Rozpoznawalność tych rodów jest skrajnie subiektywna. Ja przyznaję się, że przez wiele lat myślałem, że ja już tyle lat opowiadam o tych rodach, że wszyscy wszystko wiedzą. A efekt jest taki, że często spotykam się, choćby tu nawet dzisiaj, że ludzie mi mówią, wie pan, pierwszy raz o tym słyszę. I przyznam się, że to mnie cieszy, że te wydarzenia, te informacje są nadal odkrywane i de facto też my ciągle coś nowego odkrywamy. Ciągle coś nowego się pojawia. No mówię, choćby to, że będąc przypadkiem w Pergamon Muzeum zobaczyłem, że współfundatorem jest książę Guido. Legendarna historia Kopciuszka to są Szombierki, ale nie byłoby Kopciuszka, nie byłoby Szombierek, gdyby nie Makoszowy, czyli miejsce, w którym się urodził Karol Godula, skąd wyszedł. I można powiedzieć, że ta wielka historia potęgi, bogactwa i fortuny górnośląskich Schaffgotschów ma początek tu, w Makoszowej. A drugi fakt, który sądzę, że warto, abyśmy my wszyscy pamiętali, nie tylko mieszkańcy Zabrza, to jest właśnie to, że Schaffgotschowie są spadkobiercami i potomkami Piastów i mamy prawo do dumy z wielkości i wspaniałości tego rodu.